Wyciągnąłem teraz tą lepszą kamerę, bo zbliżyłem się, słuchajcie, do starorzecza rzeki. Starorzecze rzeki to jest dawne koryto, którym dawniej, dawniej płynęła rzeka. Jak wiemy, rzeki meandrują i lubią zmieniać swoje koryta. I to jest takie właśnie dawne koryto rzeki, którą przed chwilą widzieliście. Słyszycie, jak tam żaby rechoczą? No, bardzo dobra ostoja dla wylęgu płazów i gadów. Też ptaki na pewno korzystają z tych terenów, no bo są bardzo podmokłe. No tam stoi woda, nie? Więc mogą się też napić, może upolują jakiś kawałek rybki. No, w każdym razie rechotanie porządne. A ja chciałem właśnie przejść tutaj na skróty, no ale, bo szedłem spod tego lasu brzozowego. No ale niestety, no jak widzicie, nie da rady, bo teren jest mocno podmokły. Trochę bardziej zbliżyłem się do starorzecza. Posłuchajcie przez chwilę, jakie tu dźwięki są wydawane. O, tam jakiś ptak wodny, czekajcie. Czyżby to był jastrząb? Chyba tak. Nie, albo myszołów to będzie. Myszołów. No, a ten wał przeciwpowodziowy coraz bardziej zarośnięty. Zaczynam się zastanawiać, czy ja w ogóle dojdę chociaż do pierwszego zejścia i wrócę się łąkami, albo pójdę jeszcze dalej i wrócę się dopiero ulicą. Na razie idę jeszcze. Jeszcze jakoś da się tutaj przejść w miarę rozsądnie. Kurczę, nie wziąłem czapki na głowę od słońca, a już czuję, że jest lampa, bo już mi karczycho mocno grzeje. Jest dopiero godzina 11, no dzisiaj zapowiadane 26 w cieniu. Chmur nie ma, chmur nie ma. Dotarłem do miejsca, gdzie jakieś 2 lata temu wypłoszyłem stado dzików, około 20 sztuk. Z tych krzaczorów, tam za tymi większymi krzakami płynie sobie ta rzeka.
Pamiętam, że 95% tych dzików pobiegło tam w bok, w te krzaki się chować, natomiast jeden, taki wielki Odyn, tak się spłoszył, że wyskoczył tutaj na wał, przebiegł ten wał, zbiegł z niego i tam po tych łąkach gonił, chyba z 50 na godzinę biegł, taki wystraszony był. No dziki bardzo szybko biegają, nie uciekniemy im, niestety. Na szczęście spłoszyły się w odpowiednim kierunku, a nie na nas. Byliśmy tu we dwóch. Poszły w drugą stronę. Tutaj dopiero się dzieje ze śpiewem ptaków. Posłuchajcie, oby wiatr nie zagłuszał. A jestem, słuchajcie, przy rowie melioracyjnym odwadniającym tych łąk. Zobaczcie, że sporo wody spływa jeszcze na wiosnę z łąk. Tu jest jakaś ścieżka, może spróbuję tam zejść, przyjrzeć się bliżej, jak to wygląda. Tu druga strona do rzeki. Trochę wody jeszcze spływa, czyli łąki są dobrze jeszcze nawodnione. No a tutaj mamy tą rzekę, a tam dalej ten teren prywatny, nie? Na który jest zakaz wstępu. Zbliżam się tutaj do przepustu wodnego. Aha, widać, że ktoś tutaj mocno to czyścił. Aha, dobra, już wszystko jasne. Tu jest taka kratka, nie? No i jak spływa woda, to ciągnie ze sobą drewno i zatyka się ta kratka. I mógłby się podnieść stan wody <clears throat> tutaj na rzekach. A widać, że grasują bobry w tym miejscu też, bo tam są takie, widzicie, patyki objedzone przez bobry właśnie. Czyli bobry tutaj są. Definitywnie, ewidentnie i bezapelacyjnie musowo. Pokażę wam coś, bo akurat przelatywał samolot i to jest chyba sarna. Nie usłyszała mnie. Ona siedzi tutaj w tych krzakach, ale prawdopodobnie już nie będzie niestety widoczna, bo ukryła się już tam solidnie. Natomiast widziałem jej kuper, że tak powiem, biały.
Jeszcze mnie nie zauważyła. No jakbym tu posiedział, może i bym na nią trafił z kamerą. No ale każdy wie, jak sarna wygląda. To jest bardzo popularne zwierzę w Polsce, więc nie będziemy się nad tym tematem zbytnio rozczulać, co nie? Zbliżam się coraz bardziej do tego białego budynku. Taki jest też i mój jeden z celów, żeby tam dotrzeć pod ten budynek. To jest nic innego jak przepompownia. Czyli taki standardowy, wiecie, budynek, który <clears throat> przepycha wodę z łąk do tej większej rzeki, nie? Kurczę, <clears throat> staram się nie zatrzymywać tutaj za bardzo, bo mnie gonią te <clears throat> końskie muchy, tak zwane gzy. Ale tutaj chciałem jeszcze na chwilę wam pokazać jedną rzecz. Tam jest taka, zobaczcie, mocno wyrobiona ścieżka, widzicie? Przez zwierzynę. Ona tutaj też widać, że jest mocno wyrobiona. Tu jest też taki <clears throat> zbiornik, rów odwadniający. No z tej perspektywy słabo widoczny, ale jest, uwierzcie mi na słowo. I to są chyba ścieżki wyrobione przez bobry. Tam jest żeremia, zobaczcie. O, to miejsce. Ostatnio jak <clears throat> byłem na stanowisku ornitologicznym z lornetką i z kamerą, to prawie w ogóle tych ptaków nie widziałem. A dzisiaj co chwila jakiegoś trafiam. Jakiś kolejny gatunek, natomiast nie mam ze sobą lornetki. A lornetka została w domu, bo zabrałem ją ze sobą. No ale to jest taka złośliwość, nie? Natury. Jak nie zabierzesz ze sobą sprzętu, to wejdą na ciebie te zwierzęta. A jak się zabezpieczysz w sprzęt, w lornetkę, w statyw i tak dalej, obadasz sobie stanowisko do obserwacji, godzinę siedzisz, ani żywego ducha. Stojąc na wale przeciwpowodziowym, mam tutaj bardzo obszerny widok na tutaj nadrzeczne łąki i starorzecza mokradła. No, z racji tego, że zbliża się powoli południe, to też i spodziewam się, że żadnej zwierzyny nie uda mi się wypatrzeć na terenie otwartym. <clears throat> Gdybym tu przyszedł wczesnym rankiem albo takim już późnym popołudniem, to najprawdopodobniej trafiłbym na jakieś sarny i koziołki tutaj pasące się na łąkach. Tym bardziej, że zobaczcie, jaka chociażby w tym miejscu jest ta trawa soczysta, nie? Więc na pewno zwierzęta lubią taką świeżutką trawkę. No ale nie o tej godzinie. No dobra, słuchajcie, jestem już bardzo blisko przepompowni i chyba będę schodził na normalną drogę łąkową, bo tutaj zobaczcie, no na tym wale już ta trawa coraz większych rozmiarów jest i kiepsko się idzie, nie? Koło przepompowni na prawo.
I będę się kierował do głównej drogi. Aha, dobra, ja już wiem, o co chodzi z tym myszołowem. On lata tam na te tereny. Tam są stawy. I prawdopodobnie poluje na jedzenie, po czym wraca się tutaj nad rzekę. Zobaczcie, to jest myszołów, nie? Albo jastrząb. Jak upoluje, to wraca się nad rzekę. Przelatuje nad rzeką na drugą stronę do tego lasu prywatnego i tam na chwilę znika i później z powrotem wraca na łąki, czyli tam jest gniazdo i prawdopodobnie wychowują już się młode drapieżniki. No i jestem przy przepompowni. <clears throat> Przepompownia pracuje, ponieważ widać, że zobaczcie, woda płynie. Czyli przepompownia pracuje, chociaż jej nie słychać, czyli prawdopodobnie na niskich obrotach. Ale zszedłem, żeby sprawdzić, jaki jest stan wody na rzece. Tu jest wodomierz. Pamiętam, jak była powódź, ta ostatnia z 2000 chyba 10 roku, to woda sięgała <coughs> 3,20 wtedy miała woda. No a w tej chwili zobaczcie, ile jest niższa. Tam jest metr, 80, 70, 60, 50. Wychodzi na to, że 40 centymetrów ma poziom wody. No, ta niższa część jest nieczytelna. Tu jest metr. No, coś koło 40 centymetrów, czyli niziutko, nie? No to zobaczcie, 3 metry wody przyszło w 2010 na takiej małej rzeczce. A co dopiero na rzece Wiśle. Pamiętacie? 2010 rok? Co się działo wtedy? Skręcam na zielony szlak nadrzeczny. Teraz będę szedł taką ubitą drogą. A w ogóle to wstawię wam teraz, o niech będzie 2 minuty materiału filmowego z tamtej powodzi, tutaj z okolicznych terenów, też z tego miejsca, jaki był właśnie poziom wody, bo sam jestem ciekawy, chcę to sprawdzić, czy faktycznie wtedy było 3 metry i 20 centymetrów. No i kilka jeszcze ujęć z nad rzeki Wisły. Ale zobaczcie tutaj w tym rowie melioracyjnym naniosło szlamu i mułu. Solidna warstwa, no nie chciałbym tam wpaść. Mogłoby to się źle skończyć. A i proszę bardzo, mamy też i nasze polskie kochane bociany. Zataczają kręgi. O, tutaj jest na przykład dobrze widoczny bocian, bociek. Rozprostowuje kości. O, kamera mi nie łapie ostrości. Dwa widzę latają. Nie, trzy, przepraszam, aż trzy są bociany.
Słuchajcie, ten ciek wodny, który tutaj widzicie, to jest nic innego jak rzeka Irenka, która przepływa przez miejscowość Dęblin. Dawniej ta rzeka nazywała się Irena i tak samo miejscowość, a raczej chyba dzielnica. Mniejsza z tym. No, jest to rzeka Irena, Irenka. I zatrzymałem się tylko na chwilę, tylko po to, żeby pokazać Wam, jakie mamy podłoże tutaj na tych okolicznych terenach w Pradolinie Wieprza i Wisły. No zobaczcie, zwróćcie uwagę, bo tutaj akurat ona no, ma spory nurt, ale w miarę czysta jest ta woda. No co, jest podłoże piaszczyste, tak? Zobaczcie, piasek, ale ten piasek nie jest takich jasnych kolorów, jak to bywa nad Morzem Bałtyckim, tylko jest taki, widzicie, brunatny trochę, nie? Czyli z wyraźną domieszką gliny. Kurczę, tam gdzieś się przed chwilą bażant odezwał na tych łąkach. Jakbym miał lornetkę, być może bym go wypatrzył, a tak to no to lipa niestety. No, nie zabezpieczyłem się pod kątem sprzętu na obserwację ptactwa. Mój błąd. No ale nie można mieć wszystkiego naraz, nie? Lepsze jest takie dawkowanie po trochu, niż wziąć wszystko naraz, a później już tylko równia pochyła, nie? W dół. Także zobaczcie, ile można wypatrzeć na okolicznych terenach, wychodząc z domu bezpośrednio na piechotę, nie przemieszczając się gdzieś tam na odległe kilometry autem, żeby coś zobaczyć. Wystarczy wyjść z domu, zrobić sobie rundkę, spacerek i wprawne oko zawsze coś, o jaszczurka, coś ciekawego wypatrzy. Ale to była zwinka, więc popularna. Nie będę na nią już polował w sensie kamerą, nie? Wyszukiwał. Takie polowanie kamerą, nie? Może być na przykład polowanie fotograficzne, a niektórzy urządzają polowanie myśliwskie. Z fuzji. Tutaj bardzo wielkich rozmiarów pole, już zasiane, natomiast roślina jest tak niewielkich rozmiarów na wiosnę, jeszcze w chwili obecnej, że ciężko mi określić, co tutaj posadzono. Być może nawet, że rośnie tutaj kapusta, chociaż nie, kapusta trochę inaczej. Rzepak na bank nie, bo już by był żółty. Żadna pszenica, żyto, owies też nie, bo to wygląda całkiem inaczej. O, a może buraki, ale to za gęsto byłyby posiane. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Czekajcie, zbliżmy się, tak to wygląda. Ta roślina w przybliżeniu. Takie ma liście.
Podpowiedzcie w komentarzach, co to jest za roślina tutaj, jakie warzywko tutaj posadzili. No, spodziewałem się, że to warzywo. Nie wiem. Chrzan? Nie, no to też za gęsto. Z racji tego, że mamy tutaj do czynienia też ze zwierzyną taką łąkową, czyli chociażby sarny i koziołki, no to tutaj zobaczcie sobie, ktoś kawałek pola ogrodził. Takie prowizoryczne zabezpieczenie przed tą zwierzyną, żeby nie kopała w ziemi. Ale myślę, że odstrasza, no bo to wiecie, hałasuje, rusza się i tak dalej, więc sarna to chyba nie podejdzie, nie? Jeszcze jedna rzecz, którą chciałem wam pokazać i powiedzieć dwa słowa na ten temat, to jest, zobaczcie, działalność bobrów. Tutaj jasno i wyraźnie, definitywnie i bezapelacyjnie, jak mawiał i mawia chyba jeszcze Urbański, potraktował te drzewa bóbr. Charakterystyczny rodzaj ścięcia drzewa. Aż trzy ściął. Do czwartego się zabierał, ale nie zdążył. Natomiast czy uschło to drzewo? No ledwo wszędzie. Bardzo ledwo. Podejrzewam, że nic z niego już nie będzie, bo zostało okorowane i objedzone. No a tu obok ta rzeka, nie? Czyli on to ścinał w kierunku, żeby upadło na tą rzekę, no ale z racji tego, że ta rzeka jest pilnowana przez człowieka, żeby nie została zatarasowana, bo to jest taka rzeka odpływowa, odwadniająca, no to też i od razu spodziewam się, że ekipa specjalistyczna czyściła tą rzekę też z przewróconych drzew, żeby woda się nie spiętrzała.